W ten piękny piątkowy dzień. A czemu piękny? Bo piątkowy weekend się zaczyna. Tak można by rzec. A my kontynuujemy swoją pracę nad tym, aby nasze poczucie własnej wartości było silne, zdrowe i stabilne. Więc chwileczkę teraz musimy, jak zwykle w naszych codziennych, porannych live'ach dać sobie na to, aby osoby, które chcą pracować podczas poranków, podczas tych spotkań, mogły otrzymać powiadomienie i się pojawić na naszym piątkowym spotkaniu. Zakończamy powoli tydzień, rozpoczyna się weekend, czas na odpoczynek. Przyda się na pewno wszystkim ten czas, aby troszeczkę odpocząć. A ja na dzisiaj przygotowałem, tak kontynuując tą oś pomiędzy ciałem a umysłem, ciało naszym przyjacielem, jak rozmawiać ze swoim przyjacielem, czyli największym naszym przyjacielem, naszym ciałem. Tak naprawdę chodzi o cały organizm, ciało, umysł, dusza. Ale bardzo często pojawia się takie słowo w naszym słownictwie: muszę. No i czy teraz, korzystając z takiego właśnie słowa muszę, muszę, często powinienem, należy, przecież trzeba, czy korzystając z takiego właśnie słowa w stosunku co do siebie, do swojego największego przyjaciela, czy dzięki temu dobrze się traktujemy? Czy dzięki temu przyjaciel nasz będzie zadowolony? Warto się nad tym właśnie zastanowić, bo możliwe, że takie zmuszanie się do czegoś nie będzie wcale dobrym rozwiązaniem, prawda? Więc warto się nad tym zastanowić, czy słowo muszę warto utrzymywać w swoim języku. Zauważcie, jak często byliśmy tym słowem bombardowani. W szkole musisz. W domu bardzo często jakieś lista obowiązków. Musisz, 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 musisz. Wszystko musimy zrobić w jakiejś określonej kolejności. Poszczególne czynności trzeba wykonywać. No i teraz pytanie, jak to w ogóle zamienić, jak wyeliminować te przerażające dla nas, wręcz zniewalające nas słowo. Warto po prostu wyeliminować je w ten sposób, że gdy czujesz, że chcesz powiedzieć muszę, powinienem, to jest konieczne, wprowadź coś innego, inne słowo, które będzie bardziej ci sprzyjać.
Jest i Tomek. Cześć Tomku, witaj. Rozpoczynamy już za chwilkę. Jeszcze 2 minutki, a ja mówię o tym, jak zwracamy się do siebie bardzo często. Muszę, powinienem. Obciążamy się i tworzymy sami z siebie, dla siebie, może często też niewolników. A kto by chciał być niewolnikiem? Jeżeli ktoś ma ochotę być niewolnikiem, proszę wyślij mi piąteczkę, łapkę w górę lub cokolwiek i powiedz ja. No ciekawy jestem, ile osób by krzyknęło, że chce być niewolnikiem. Jeżeli nie chcemy być niewolnikami, należy te przekonanie względem siebie próbować zmienić. Nie będzie to może aż takie łatwe. No, muszę jest bardzo ciężkie. Powinienem już troszeczkę lepsze. Dajcie propozycję, jak wy byście swoje muszę, powinienem, takie niewolnicze, zniewalające do czegoś słowo zmienić. Ja bym powiedział, robię to dla siebie, robię to dla kogoś, tak, jakaś próba zamiany. Nie będzie łatwo, ale na pewno warto. Czekam na propozycje z waszej strony, jakich słów byście używali w zamian za. Dlaczego słowa są tak ważne? Ponieważ słowa są pewnego rodzaju zaklęciami. Tak by można było nawet powiedzieć, żeby było troszeczkę ciekawiej. I rzucając te zaklęcia, za jakiś czas to otrzymujemy. Jeżeli często rzucamy względem swojego organizmu jakieś zaklęcia, muszę, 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 nasze ciało czuje się jak niewolnik i pracuje w systemie niewolniczym, ociężale, z niechęcią. A teraz właśnie przejdźmy do cytatu i fragmentu książki. Nigdy nie rezygnuj z tego, co chcesz osiągnąć. Osoby mające największe sukcesy są zwykle tymi, które mają największe przeciwności. Jeszcze raz, żeby się utrwaliło. Tak jak się utrwaliło kiedyś w nas wszystkich słowo muszę, powinieneś. Nigdy nie rezygnuj z tego, co chcesz osiągnąć. Osoby mające największe sukcesy są zwykle tymi, które mają największe przeciwności. Moim zdaniem piękny cytat. Za chwilę przejdziemy do fragmentu książki, który też łączy się z tym, co powiedziałem, a wyszło tak przypadkiem, powiem szczerze.
Wiadomość brzmi następująco. Dobry wieczór. Bardzo dziękuję za ofertę, jednakże skorzystaliśmy już z innej oferty. Życzę miłego wieczoru. Rozgoryczony Adam udaje się do domu. Jest wręcz wściekły na cały świat, przygnębiony. Wszystko widzi w czarnych barwach i nie dostrzega żadnego sukcesu z przeszłości. Adam, tworząc oferty, kontaktuje się z klientami i robi to bez przekonania i z wielkim roztargnieniem. Na klientów działa to zniechęcająco. Sytuację dodatkowo nakręca jego złe samopoczucie. Odczuwa zmęczenie zarówno fizyczne, jak i psychiczne, a jego stan finansowy wygląda opłakanie. Dzieje się coraz gorzej. W końcu traci on wszelkie chęci do pracy i zaczyna wpadać w stan depresyjny. Lęki nasilają się. <clears throat> Zastanowić się teraz by należało, w jakich obszarach życia jest u mnie podobnie. Gdzie tak się dzieje? Ponieważ praca nad poczuciem własnej wartości jest jakiegoś rodzaju proces, który trwa, który się rozwija, są wzloty, są również i upadki. W jakim obszarze życia w ten sposób działasz? Rodzina, znajomości, przyjaźnie, praca. To jest przykład pracy, ponieważ bardzo często na tym obszarze najczęściej wychwycić jakieś trudności, które są z nami związane. Dlaczego? Ponieważ często słyszeliśmy słowo muszę, powinieneś. No i teraz tworzy się w nas. Musisz ileś tam czasu pracować, żeby mieć to, żeby mieć to, żeby mieć to, żeby osiągać coraz więcej i więcej, co nie znaczy, żeby nie osiągać. Ale jest takie też fajne powiedzenie angielskie work smart, not hard. Więc jeżeli pracujemy tylko i wyłącznie ciężko, będziemy w podobnej sytuacji, w jakiej jest jeden z naszych bohaterów tego fragmentu, czyli Adam. Oczywiście trzeba pracować systematycznie, to jest też ważne, ale bardziej starać się pracować gdzieś rozsądnie, mądrze, żeby nie wyniszczać swojego najlepszego przyjaciela, bo on chce być z nami dość długo. I w tym połączeniu ciała, umysłu i duszy można osiągnąć również tu na ziemi bardzo przyjemny stan. Oczywiście będzie coś cały czas nam zakłócało z każdej strony to, aby w tym stanie nie być, ponieważ Choćby nawet przykład ten. Live jest tak silnie promowany przez YouTube, co mnie z jednej strony cieszy, bo znaczy, że to jest dobre, że tylko osoby, które wiedzą, że to się odbywa, pojawiają się. Tylko osoby te, które wiedzą, że będzie to nagranie, do nich to dociera, w sensie takim, że wchodzą bezpośrednio, ponieważ nie przychodzą jakiegoś rodzaju powiadomienia. No chyba że ktoś subskrybuje i ciągle ogląda, to może i tak. Dajcie znać, jak to jest u Was, bo jestem ciekawy, chciałbym troszeczkę ten algorytm YouTube'a rozgryźć, a on się dobrze kamufluje. Więc teraz usiądź sobie wygodnie, tą małą pogawędką. Przejdziemy do treningu uważności i medytacji. Znajdź wygodne miejsce. Weź przyjemny, głęboki wdech. Pamiętając o zasadzie dla tych osób, które są, może będą po raz pierwszy, głęboki wdech licząc do 4, zatrzymaj powietrze, policz do 7 i zrób spokojny, łagodny wydech licząc do 8. Tomek, już piszesz, więc muszę to przeczytać. Brak powiadomień na YouTube od Ciebie. No, czyli tak jak podejrzewałem. Obcinają troszeczkę. No trudno. Myślę, że w inny sposób będę docierał. Wracamy w takim razie do medytacji. Głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze i zrób łagodny, długi wydech. I powolny, łagodny wydech. Na końcu wyrzuć całe powietrze. I ponownie weź przyjemnie głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i zrób spokojny, delikatny, łagodny wydech. Ponownie głęboki wdech nosem. Zatrzymaj powietrze i zrób spokojny, długi, łagodny wydech. Teraz skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Pozwól, aby Twoje ciało, Twój organizm oddychał za Ciebie. Ty obserwuj swój oddech.
Zobacz, jak powietrze wypełnia Twoje płuca i po chwili je opuszcza. A jeśli pojawią się jakieś myśli, po prostu zwróć na nie uwagę i powróć do obserwacji oddechu. Pobądź przez chwilę z sobą. Teraz możesz zamknąć oczy i przenieść swoją uwagę na sam czubek głowy. Skoncentruj swoją uwagę i poczuj wszelkie doznania płynące z tego obszaru ciała. Teraz powoli, delikatnie przejdź odrobinę niżej, na swoje czoło i wnętrze głowy. Zwróć uwagę na wszystkie doznania. Czy czujesz wewnętrzny spokój, czy czujesz pulsowanie, napięcie? Przenieś teraz swoją uwagę na okolice gardła. Czy czujesz tam jakiś ucisk, jakąś blokadę? Czy czujesz spokój i swobodę? Teraz przenieś swoją uwagę odrobinę niżej, w okolice swojego serca. Czy czujesz, jak serce bije równo i spokojnie? Czy odczuwasz tam wręcz przeciwnie, jakiś niepokój, kołatanie, ból? Pamiętaj, aby teraz nie osądzać, nie oceniać, tylko i wyłącznie obserwuj. I przenieś swoją uwagę na klatkę piersiową, w okolice splotu słonecznego. Poobserwuj przez chwilę, co się dzieje. Czy czujesz tam przyjemne ciepło i spokój? Czy odczuwasz ucisk, jakieś nieprzyjemne doznania? Po prostu zwróć na to uwagę. Teraz przejdź odrobinę niżej, w okolice żołądka, jelit. Zwróć uwagę, co czujesz w żołądku. Obserwuj to przez chwilę.
Teraz przejdź odrobinę niżej, w okolice intymne. Poczuj, jakie doznania płyną z tego obszaru Twojego ciała. A teraz przenieś swoją uwagę na pośladki, uda, łydki, stopy. Czy czujesz w swoich nogach spokój? Czy czujesz, jakbyś chciał, chciała gdzieś pobiec? Czy czujesz spokój, czy drżenie? Zaobserwuj to po prostu. I przenieś swoją uwagę na swoje ramiona i ręce, aż na dłonie. Czy twoje ręce są spokojne, odprężone? Czy chcą już coś robić, drżące są, pobudzone? Zaobserwuj. Zaobserwuj również wszystkie mięśnie pleców. Czy czujesz w plecach ucisk, ból, niepokój? Czy twoje mięśnie pleców są rozluźnione i spokojne? Zwróć na to po prostu uwagę. Zaobserwuj to. Jeśli w twoim ciele były jakieś miejsca, gdzie był dyskomfort, weź przyjemny, głęboki wdech nosem i wraz z oddechem prześlij w to miejsce intencję miłości. Głęboki wdech i wyślij w to miejsce miłość wraz z oddechem. Powtórz to jeszcze dwa razy. Głęboki wdech i wraz z oddechem wyślij w to miejsce miłość. Pobądź przez chwilę z sobą. I w tej chwili z sobą przenieś swoją uwagę na swoje afirmacje. Obejmij je wszystkie swoim umysłem, przypomnij je sobie. Pozwól, aby Twój umysł w nich popłynął. A teraz, słuchając tych słów, pozwól, aby Twój umysł budował obrazy. Silne, zdrowe, stabilne poczucie własnej wartości.
Zdrowie, spokój, harmonia, szczęście. Obfitość we wszystkich obszarach życia. Równowaga pomiędzy ciałem, umysłem i duszą. Pamiętaj, obserwuj tylko te obrazy, które do ciebie przychodzą. Obserwuj tylko myśli. Nie oceniaj, nie osądzaj, obserwuj. Teraz przenieś swoją uwagę na wczorajszy dzień i zwróć uwagę na wszystkie swoje osiągnięcia z wczorajszego dnia i nazwij je sukcesami. Pogratuluj sobie wszystkich osiągnięć. Możesz poklepać się po ramieniu i powiedzieć: świetna robota. A teraz przejdź do obserwacji celi na dzień dzisiejszy. Jakie masz plany? Co chcesz zrobić? Jeśli pojawia się tam słowo muszę, powinienem, spróbuj zamienić je na jakieś inne, bardziej przyjazne. Choćby mogę to zrobić, ponieważ. A teraz przejdźmy do odczuwania radości z małych rzeczy, a tą radość przekujmy we wdzięczność. Poczuj radość za powietrze, którym oddychasz. I poczuj za te powietrze wdzięczność. Poczuj radość i wdzięczność za serce, które dla ciebie bije. Poczuj radość i wdzięczność za ludzi, którymi się otaczasz. Poczuj radość i wdzięczność za wodę, którą masz. Poczuj radość i wdzięczność i wymień swoją wdzięczność tu i teraz. Poczuj radość i wdzięczność za napój, który masz. A gdy poczujesz gotowość, po prostu otwórz oczy i powróć tu, do tu i teraz, do nas. Czas na małą pogawędkę i życzenia miłego dnia. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Dajcie znać, jak medytacja, czy się podobała, czy była wspierająca. Napiszcie to w komentarzu, nawet jeżeli oglądasz to później i nie jest to live.
Napisz to w komentarzu po prostu. Napisz również w komentarzu, jeżeli nawet jest wieczór, miłego dnia lub miłego wieczoru lub miłego jutro poranka Wam życzę. Życzmy sobie miłego dnia. Im częściej, tym lepiej. To jest też przeciwieństwo muszę. Lepiej mieć wspaniały, dobry dzień realizując to, co chcemy, niż musieć realizować to, co musimy, bo powinniśmy. A nie można tego robić z pasją? Można. Wystarczy tylko pracować nad sobą. Już niedługo w Hamburgu warsztaty. Przypominam po raz kolejny i na nie bardzo serdecznie zapraszam. Szczegóły znajdziecie na stronie warsztaty.terapiarelax.com. Zachęcam również do odwiedzenia strony fundacji fundacja.terapiairelax.com. A program terapeutyczny wraz z nagraniem do hipnozy i PDF-em tej książki znajdziecie na stronie programy książka terapiarelax.com i tam też odnośnik do mojej starej strony z programami terapeutycznymi. Wczoraj byłem bardziej w tym. Okay. Ważne, że dziś, żeby być dzisiaj, to jest istota. Wczoraj, z wczorajszego dnia wyciągnąć wnioski, lekcje, to co się uda i przenieść swoją uwagę na dziś, na tu i teraz. Co mogę zrobić, żeby mój dzień był tym dniem wspaniałym. Jeżeli jest stan depresyjny, zachęcam do odwiedzenia mojej starej strony internetowej. Tam jest pełen program terapeutyczny, właśnie depresja, program terapeutyczny, który pomaga w wychodzeniu z depresji, próbując wprowadzać te czynności. Pomogło to już wielu ludziom. Nie wiem ilu, nie mam potrzeby prowadzenia statystyki, ale zachęcam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę miłego dnia, wręcz bym powiedział cudownego, spełnionego, spokojnego. I do zobaczenia już w poniedziałek o godzinie 8:15 czasu angielskiego, czyli 9:15 czasu środkowoeuropejskiego. Cudownego dnia, wspaniałego weekendu, udanego odpoczynku lub przyjemnych prac domowych, w zależności to, co macie zaplanowane. Do poniedziałku, miłego weekendu wszystkim, pisze Tomek. Trzymajcie się, miłego weekendu. Cześć, pa!